Teraz pan nas przeprowadzi, czy nie? Bo nie, nie.
Często, gęsto tu pan nas przeprowadza.
Tu jest światełko.
I tutaj musimy się przedrzeć teraz. No, no, ale już widzę, idzie pan. O, pan nam pomoże.
Pan nam pomoże.
Tu są światła, ale działają, że tak powiem, słabo.
Okej.
Idziemy, idziemy, idziemy. O, idziemy, idziemy. Pan kierownik Wielki Zuch reguluje w mieście ruch. Tutaj wszyscy się elegancko zatrzymują, jasna sprawa. Thank you. Dobrze. Niepełnosprawni biali by tutaj w życiu nie przeszli. Nie ma litości dla, dla pieszych.